Nagrywasz, a nie film.
Halo, siemanko. Dzisiaj wam pokażę mój zwiastun, nazywam się Nieznajomy i pokażę wam, co będę nagrywał. Na pewno będę nagrywał Papers, Please, Minecrafta. Jeszcze wam tu pokażę, że będę nagrywał bibliotekę. Będę na pewno nagrywał z Foxem, z może jeszcze Krystianem albo z Mr. Swagiem. Będę nagrywał blokadę, Clickers Heroes, Cubic Castles, Loadout, Mitosis The Game, Robocraft, Team Fortress 2, Time Clickers i Unturned. Jakby to piszcie w komentarzach, co chcecie. I na przykład jak będzie komentarz Unturned, to jaki komentarz będzie miał najwięcej lajków w górę, no to tą grę wybiorę i będę nagrywał na przykład w czwartki albo w piątki. A tak to będę nagrywał codziennie, ale jakieś tam różne let's playowe gry. Czyli będę nagrywał to wszystko. Jeszcze może to, czyli Counter Strike 1.6, jeśli mi będzie działała, a FIFA Demo 16 to nie mówcie, że mi będzie działać, bo mi nie będzie działać, to za nas. No, siemanko. Jutro będzie odcinek o 12, elo. Nie, sorry. Będzie tak mniej więcej o 15, elo.